Dzień dobry, witam wszystkich widzów kolejnego dnia. Odniosę się szybko do wczorajszego odcinka. Myślę, że moje zachowanie wczorajsze w stosunku do teściów chyba nie wyglądało jak najlepiej. Ale tłumaczę to po prostu innymi obowiązkami na głowie. Byłem zajęty, nie wyczaiłem przekazu. Dziewczyna mi później uświadomiła, jak rozmawialiśmy, że ojciec liczył na rozmowę. No cóż, trochę nie wyszło najlepiej z mojej strony, ale będzie okazja na pewno jeszcze do spotkań i do rozmów. Także to tyle. Słuchajcie, a ja Wam życzę miłego, spokojnego dnia i zapraszam do oglądania odcinka dzisiejszego. Najprawdopodobniej w dzisiejszym odcinku będzie sporo khmerskiego jedzenia. A powinno być sporo khmerskiego jedzenia. Także zapraszam. Hej. Słuchajcie, ja w pośpiechu wracam do domu, bo czeka nas jeszcze w domu kilka godzin pracy. No później jeszcze porozwożenie towaru. Dobra wiadomość jest taka, że czekamy na opinię z kolejnej sieci handlowej odnośnie wody. Także dziewczyna będzie pewnie w niebo wzięta, zadowolona, że interes się rozkręca. Do zobaczenia w kolejnym ujęciu. Hej! Słuchajcie, tak wygląda Pub Street za dnia. Już jest południe, ale jak widać cicho. Ja tradycyjnie biegam po mieście, także już wam nie będę przebitek robił z miasta, bo to też nudne. Myślę, że przeniesiemy się od razu w następnym ujęciu do wieczora. Widać bary puste. Nic się nie dzieje. Słuchajcie, i tak się przenieśliśmy już pod wieczór. U mnie po 6 godzinie. A ja zapomniałem w ogóle, że ja kręcę YouTube. Więc króciutka taka przebitka. Jak się Siem Reap budzi do życia nocnego. I to jest najlepsze spa w mieście.
A obok nowy Sky Bar. No ja powiem szczerze, że myślałem, że coś się będzie działo, ale chyba niewiele. No miało dzisiaj być khmerskie jedzenie, przepraszam. Dużo tego khmerskiego jedzenia. Nie wiem, czy to wypali. Ja już jestem zmęczony i chyba będę się zabijał do domu. Ja już witam Was w domu. U mnie bardzo późny wieczór. Słuchajcie, dzisiejszy dzień miał wyglądać inaczej. Ja zapowiadałem rano we wcześniejszym ujęciu, że będzie dużo khmerskiego jedzenia. No nie wyszło to, jak miało wyjść. Plany się trochę pozmieniały. Co prawda spotkałem się ze znajomymi, którzy przyjechali z Tajlandii, ale żeśmy zaczęli omawiać, że tak powiem, sprawy bieżące, przyszłe. Omawialiśmy pewnego rodzaju tripy tutaj w Kambodży i no tak czas, że tak powiem, pękł szybko, że ja nawet nie pomyślałem, żeby wyjąć kamerę, nagrywać coś. Tak w ogóle to nawet nie mieliśmy żadnej kolacji, tylko się usiedliśmy przy sokach. Nic nie jedliśmy, więc no czas dosyć szybko zleciał. Spojrzałem na zegarek, 2 godziny nam minęły. I no nie wyszło tak, jak planowałem ten dzisiejszy dzień. Słuchajcie, no ja jestem wykończony dzisiaj, także ja już zaraz dosłownie idę spać. Dzień, znaczy dla mnie był dzień bardzo, bardzo pracowity, bardzo męczący. Dla widzów pewnie będzie nudny odcinek. No nie wiem, co powiedzieć. W każdym bądź razie wrzucę to, jak jest. Zobaczymy, jak to się sprzeda. Nie wiem też nawet, jak zatytułować dzisiejszy odcinek. Po prostu jestem dzisiaj mocno zmęczony. Mało sypiam, dużo pracuję i tak to po prostu bywa. Ja tutaj się też pożegnam z wami. No tak jak powiem, tak jak powiedziałem, no planowałem inaczej, wyszło inaczej. Nieraz tak bywa. Może jutrzejszy odcinek będzie jakiś tam ciekawszy, lepszy. Dziękuję Wam za komentarze, dziękuję za lajki, dziękuję za oglądanie.
Już nie będę narzekał, że jest mało, ale widocznie no tak ma być. Se zdaję też sprawę, że ten content jest, no, nie jest ciekawy po prostu i ludzie nie oglądają. W każdym bądź razie pozdrawiam, życzę miłego wieczoru Wam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej. Pożegnałem się z Wami, ale dogram jeszcze kawałek, ponieważ zacząłem składać ten odcinek dzisiejszy i zobaczyłem, że mi wyszło 5 minut całe. Aż się zdziwiłem, że aż tyle mi się dzisiaj udało nagrać. Fakt faktem, z mojej perspektywy miałem cały dzień po prostu wyjęty z życia. Po prostu no tyle było spraw. A nie chciałbym, żeby to wyglądało, że po prostu no, źle, że ignoruję widzów, tak, że po prostu no coś robię na odpierdziel, więc po prostu mi się głupio zrobiło, jak zobaczyłem, że mam te 5 minut, więc nie wiem, no dogram jeszcze chociaż tą minutę, dwie, <laughs> to nawet już do 10 minut nie dojdzie. To też jest tam, to działa jakoś tam w algorytmach, że te filmiki są lepiej, jak są te 10-minutowe. Ja też historii Wam już żadnej nie opowiem. No przykro mi, że tak to dzisiaj wyszło, też się dziwnie z tym czuję. Myślałem, że tego materiału jest więcej. Szkoda. No ale nagrywam codziennie i to po prostu tak bywa. Czasami, ja mówiłem to w poprzednich odcinkach, że z mojej perspektywy to, co ja robię, wydaje mi się bardzo nudne dla widza. Tak mi się wydaje, że po prostu byłoby to bardzo nudne dla widza. Gdzieś chodzę, rozmawiam. Jak gdzieś jestem w sklepie, no to też nie chcą, na przykład jak rozmawiam z menadżerami czy z pracownikami, to też oni nie chcą być nagrywani i no po prostu nie robię tego. I wydaje mi się, że też to by źle wyglądało, że jakiś, nie wiem, przychodzi handlowiec, kontrahent czy jakiś youtuber. Więc po prostu no nie nagrywam takich momentów, co mogłoby być ciekawe dla widza, ale no siłą rzeczy nie mogę nagrać takich rzeczy, <laughs> takich scen w sklepie, czy tam rozmowy jakieś z kontrahentami. No nie wypada mi i inni się nie chcą nagrywać też. Dlatego no mogę wam pokazać, powiedzmy, opowiedzieć, że gdzieś coś idę, coś robię, Chociaż tak jak powiedziałem, no wydaje mi się, że to dla widzów może być nudne. Ale no nie wiem, jak to przeskoczyć, nie wiem, jak to zrobić. Pomysłów mi nie brakuje, tylko po prostu z realizacją jest ciężko materiału. <coughs> Przepraszam. Więc no, przykro mi, że tak to dzisiaj wyglądało. Ten filmik tak będzie wyglądał. Mam nadzieję, jeszcze raz powtórzę, mam nadzieję, że być może jutro się coś uda ciekawszego pokazać, nagrać. Ja coś ciągle myślę, jak te zrobić odcinki ciekawsze, bo taka, widzę, telenowela się robi o mnie z tych odcinków i po prostu no nie wiem, czy to po prostu jest dobre. Chociaż ja zapowiadałem też we wcześniejszych filmikach, stali widzowie na pewno będą wiedzieć, że planuję tam z jakimś tam niedługim czasem po prostu zrobić taką dywersyfikację tego kanału, nagrywać zupełnie coś innego. To znaczy nie takie, nie filmiki, nie tak jak są teraz, dotychczas, że z domu, bynajmniej rzadziej to będę nagrywał, że z domu, czy ulicę Siem Reap. Chcę to po prostu zmienić i no takie mam plany. Jak wyjdzie, nie wiem. No dzisiaj wrzucę to, co teraz dogram, no to może się tam uzbiera te parę minut więcej. Pozdrawiam, dziękuję jeszcze raz za wysłuchanie, za oglądanie. Trzymajcie się, hej.